Mam na imię Roman. Od 4 lat nałogowo czytam komiksy. Przez to wyrzucili mnie z roboty, odeszła ode mnie moja kobieta, a kumple odwrócili się ode mnie. A to wszystko przez audycję prosto z kadru. Najgorszemu wrogowi tego nie życzę.
Relacje z imprez, ciekawi goście oraz recenzje komiksów z całego świata. Wszystko o sztuce komiksu i jeszcze więcej tylko w audycji Prosto z Kadru. W każdy czwartek o 17:30. Cześć wszystkim, z tej strony Filip Bąk, za sterami Bartosz Synowiec. Rozpoczynamy audycję Prosto z Kadru, czyli audycję poświęconą sztuce komiksu. Na początku jeszcze takie informacje z kraju. Otóż Polcon będzie za tydzień się odbywa we Wrocławiu 23-26 sierpnia. Zapraszam wszystkich, tym bardziej, że sala komiksowa również wspomagana jest przez Polskie Stowarzyszenie Komiksowe, także naprawdę możecie spodziewać się samych ekstra wypasów. Dla fanów mangi i anime również jest osobne pomieszczenie. Dzisiaj, jak wszyscy doskonale wiecie, bo słuchacie cały dzień Radio Afera, są 35. Rocznica 35. śmierci Elvisa. Część ludzi uważało Elvisa za kosmitę. No i dzisiaj komiksy o kosmitach, raczej może nie de facto o kosmitach, ale w ogóle o klimatach science fiction. Także zapraszam już po krótkiej przerwie muzycznej. Jak zwykle na początku będzie to kawałek z wytwórni Export Label Free the Beats z płyty Silex, kawałek Angelic Wolf.
Na początek komiks serii Armada z wydawnictwa Egmont. Na polskim rynku został wydany 14. album. Ogółem wyszło już we Francji 15. Do tego Kroniki Armady w 6 albumach oraz jeszcze kolejna miniseria Navis 5 tomów. I o czym jest Armada? Armada to jest ogółem to armada statków kosmicznych, w których to zamieszkuje mnóstwo istot pozaziemskich, różnych takich ufolutków, różnych obcych. Nevis to jest jedyny człowiek, w zasadzie to pani, kobieta, z naszej po prostu rasy. No i takim powiedzmy wątkiem przewodnim jest to, że ona poszukuje innych istot ze swojej właśnie rasy. No to jest takie o tyle pogmatwane, ponieważ ostatnie albumy to była jedna zamknięta całość, jedna wielka historia, która to była tak naprawdę spiskiem w armadzie, ponieważ był po prostu atak na jeden ze statków, za co została oskarżona Navis. I tak naprawdę wszystko to się okazuje jednym wielkim planem, żeby ujawnić skorumpowanych dygnitarzy, ludzi, którzy siedzą w radzie tych najwyższej, tej całej armady, no i oni tam spiskują, robią rzeczy złe, no i ci dobrzy, w tym Navis musi po prostu, mają misję, żeby znaleźć kto to tak naprawdę za tym wszystkim stoi. Tutaj akurat jest pewien problem, ponieważ pojawia się osobnik takiej zapomnianej już rasy w kosmosie, rasy łowców, zabójców, można powiedzieć, że predatorzy, aczkolwiek oni predatorów nie przypominają. 6 ich zostało w całej galaktyce.
W zasadzie ta istota podobna jest do obcego, do Aliena autorstwa Gigera, którego kojarzymy z filmu na przykład Ósmy Pasażer Nostromo oraz w ogóle całej sagi Obcym, potem Aliens vs Predator. No i tutaj dochodzi do pojedynków, w zasadzie do dwóch pojedynków z Navis. Navis tutaj została przeszkolona przez Armadę. Poznajemy ją w pierwszym albumie, kiedy ona jest tak naprawdę niczym Mowgli, niczym Songo z Dragon Balla. Dziką dziewczynką, która żyje w dżungli, na którą to planetę najeżdża Armada. No i dużo, dużo się zdarzyło, ona w tym czasie stała agentką. No i dlaczego ta seria jest dobra? Dlaczego ta seria jest świetna? Dlaczego ta seria się po prostu broni? To jest mainstream francuski, także spodziewamy się tutaj, jeśli chodzi o mainstream, to spodziewamy się pięknych pań oraz dobrze, świetnie wyrzeźbionych panów, czyli piękne buzie, wspaniała muskulatura. I tak, plusami są na przykład jest fakt, że tutaj nie ma takiego agresywnego piękna, że bohaterka Navis nie jest tak super ekstra laleczką Barbie, taką, wiecie, plastikową, umalowaną. Nie, ona tutaj nie ma wielkich piersi, nie ma tej takiej talii osy, jest normalną dziewczyną, można powiedzieć, normalną, ładną dziewczyną, no bo jednak jest w ten atrakcyjny sposób rysowana. Co dalej? W ogóle główny bohater jest kobietą, czyli główną bohaterką jest dziewczyna, co też jest rzadkość. Jak ja tak rzucam oczami wyobraźni, znaczy tak, że szukam w pamięci jakiejś pozycji, gdzie główną bohaterką jest kobieta, to przypomina mi się Pippi Langstrumpf, Tomb Raider, no i saga o Obcym, gdzie właśnie to była ta Ripley, a potem w Aliens vs Predator zawsze była jakaś tam pani żołnierz. A tak to dalej, no to no lipa. No w zasadzie można by poszperać w azjatyckich komiksach. Alita, Gunsmith Cats, no tutaj jest jakieś urozmaicenie, ale to mnie na przykład zastanawia, dlaczego zawsze głównymi bohaterami są mężczyźni. Okej, wszystko spoko, ale dajmy też szansę kobietom. Także pod tym względem Armada również pozytywnie zaskakuje. Co dalej? Świetne środki artystyczne. Tutaj naprawdę kciukasy, coś fajnego, bardzo dynamiczne rysunki, chociaż ten dynamizm nie jest podkreślany przez kształty kadrów, bo tutaj cały czas jest ta ortogonalność, aczkolwiek linie kinetyczne podkreślające ruch, można powiedzieć, że takie wręcz azjatyckie, aczkolwiek teraz już mamy taką erę globalizacji, że te style się już mieszają i nie można powiedzieć, że coś jest tylko i wyłącznie japońskie, coś jest tylko i wyłącznie amerykańskie, albo coś jest tylko i wyłącznie francuskie. Tutaj widać, że Buchet świetnie adaptuje różne środki artystyczne, różne style z całego świata, po czym miksuje to na swój własny sposób i wychodzi coś rewelacyjnego. Bardzo fajna animacja, zwłaszcza walk, potyczek, wszystko jest ekstra, wszystko jest wyraźne. Mnie się to bardzo podoba. Również takie szczegóły, jak na przykład onomatopeje, kiedy to Navis spada po drzewach i łamiąc gałęzie, po czym te wszystkie krak, krak, krak również są przełamane niczym te gałęzie. No mnie osobiście to się bardzo podoba. No i oczywiście finałowa walka z tym całym obcym.
która bardzo tutaj przypomina przygotowania Schwarzeneggera do walki z Predatorem, ponieważ Navis wraca do swojej dżungli. Tam szykuje pułapki, szykuje naostrzone badyle po to, żeby ten stwór, który jest stworzony tylko i wyłącznie do walki, się nadział. A on też jest całkiem fajny. On jest takim połączeniem modliszki obcego. Ma takie ciekawe łapki, mnóstwo jakichś takich igieł, którymi miota na wszystkie strony. No i ogółem pokazuje na początku komiksu fajną akcyjkę, także myślę, że wszyscy fani Armady będą zadowoleni. Niestety to nie jest ten sposób, że każdy album jest zamkniętą całością. Tak jak wspominałem, mamy tutaj ciąg dalszy tomu akcji z tomu 13, kiedy to Navi została zmuszona do porwania jednego z przewodniczących rady. Później się okazało, że to wszystko było kartowane z panem zwanym Ehmte Cisron. No i tutaj, jeśli już mówimy o tych wszystkich obcych, o tych wszystkich ufolutkach, to warto nadmienić, że kolejnym plusem tej serii są świetne projekty postaci, które nie są do znudzenia humanoidalne i tak naprawdę ludzie się różnią tylko brakiem albo dużą ilością włosów, brakiem albo dużą ilością uszy, oczu i tak dalej. Tutaj konkretnie Buchet, nie wiem jak to się niestety czyta, po prostu rozwija, pokazuje swoje różne pomysły, różne koncepcje. To samo się tyczy różnego sprzętu, zwłaszcza jeśli chodzi o tom 13, kiedy jest po prostu jeden wielki wyścig. Myślę, że fani motoryzacji również znajdą coś dla siebie. No i oczywiście rysunki, kontur z wypełnieniem kolorów. Na początku razi mnie przynajmniej osobiście taką pewną sztucznością, aczkolwiek bardzo szybko wchodzimy w ten świat i to już po prostu nawet nie przeszkadza, staje się wręcz atutem. Może coś na zakończenie o autorach, ponieważ trzeba nadmienić, że za scenariusz odpowiedzialny jest Jean-David Morvan, za rysunki Philippe Buchet. Morvan urodził się 28 listopada w 1969 roku we Francji. Jak był mały, czytał Valeriana, potem studiował w Brukseli, najpierw w Szkole Świętego Łukasza na Wydziale Komiksów, potem na Akademii Sztuk Pięknych. Na początku o dziwo rysował bardziej, chętniej, to bardziej go kręciło, aczkolwiek później stwierdził, że jednak woli pisać. No i spotkał w pewnym momencie Philippa Buchet, z którym rozpoczął taki komiks jak Nomad. No i przechodzimy w tym momencie do Philippa Buchet, który urodził się 7 maja w 1962 roku. On jest Belgiem i rozpoczął właśnie z Morvanem sagę Armada. W 1998 roku wydał również La Quête des Réponses w czasopiśmie Dragon.
Obydwoje są zafascynowani science fiction, ale Buchet jeszcze został wybrany najlepszym rysownikiem na festiwalu w Solis w 1998 za pierwszy tom z cyklu Armada. Potem w 2000 zdobył kolejną nagrodę na festiwalu Maison Lafitte i na festiwalu właśnie w Solis. Co warto powiedzieć jeszcze, że Morvana kojarzymy na przykład ze współpracy z mistrzem komiksu japońskiego Taniguchim. Chodzi tutaj o tytuł Mój Rok, tom pierwszy z wydawnictwa Hanami i o tym wydawnictwie za chwileczkę, ale jeszcze tylko dokończę. Czy coś można jeszcze powiedzieć o Armadzie? Myślę, że jest to seria naprawdę, która jest warta polecenia, która jest warta, żeby wziąć ją do ręki, jeśli jesteście na przykład fanami komiksów z gatunku shonen, czyli chociaż wymienianka Dragon Ball, Bleach, Naruto, to naprawdę znajdziecie również pewną odskocznię i coś dobrego dla siebie w Armadzie. Pod względem, jeśli chodzi właśnie o te wszystkie potyczki. Jeśli chodzi o klimaty science fiction z pomysłem, to również polecam tym wszystkim, którzy jarają się Obcym, jarają się właśnie chociażby Valerianem, innymi tego typu tytułami, Gwiezdne Wojny, Gwiezdne Wrota, Star Trek, wszystko to jak najbardziej Armada z wydawnictwa Egmont. Cały czas jesteśmy w klimatach science fiction, więc uważam, że to jest świetna okazja, żeby zaprezentować wam parę kawałków wykonawcy Celldweller z jego najnowszej płyty Wish Upon a Black Star. Zobaczymy, ile zdążymy, a na razie przechodzimy do komiksów. Tym razem bardziej przyziemne klimaty, ale oczywiście również akcja dzieje się w przyszłości, również science fiction, czyli seria Pluto. Pluto przyniosłem sobie tutaj do radia czwarty, piąty, szósty tom. Wydawnictwo Hanami, powtarzam, ale to jest tak, że to jest na podstawie Astro Boy Atom Żelaznoręki, największy robot na ziemi, autorstwa Osamu Tezuka, chociaż autorem Pluto jest Naoki Urasawa. No i bez noi, od noi nie rozpoczyna się zdań, to zapamiętajcie, więc stwierdziłem, że warto wam przybliżyć postać Osamu Tezuka, bo to jest tak naprawdę bardzo ważna osobistość i o dziwo tak nigdy w sumie nie było nic o Osamu Tezuka, także chciałbym się zmierzyć w tym momencie z jednym z gigantów światowego komiksu. Otóż Osamu Tezuka urodził się 3 listopada w 1928 roku, zmarł 9 lutego w 1989 roku w Tokio na raka. Jest to japoński mangaka, reżyser, uwaga, doktor medycyny i producent anime. On jest nazywany bogiem mangi. Dlaczego? Do tego już zaraz dojdziemy. I jest porównywany na równi z Waltem Disneyem. Otóż zadebiutował w wieku 18 lat z komiksem Pamiętnik Mashan w 1946 roku w czasopiśmie dla dzieci Shukokumin Shinbun. Rok później wespół Shihimą Sakai opublikował mangę Shin Takarajima, czyli Nowa Wyspa Skarbów. I ta manga okazała się niezwykle popularna, ponieważ została wydana w nakładzie 400 tysięcy egzemplarzy. To jest 47 rok ubiegłego wieku.
Dalej, w 51 dopiero ukończył studia medyczne, w 52 uzyskał dyplom lekarski, ale nigdy nie prowadził praktyki zawodowej i koncentrował się tylko i wyłącznie na pracy artystycznej, na swojej twórczości. Przeprowadził się do Tokio i w 54 był jeden z najlepiej zarabiających rysowników Japonii, ponieważ wtedy tworzył takie komiksy jak Yanguro Taitei, Tetsuwan Atomu, czyli Tetsuwan Atomu, czyli ten Astro Boy, Chopi i Księżniczka. W 61 obronił doktorat z medycyny na Uniwersytecie Medycznym w Narze i otworzył własne studio filmowe pod nazwą Mushi Production. No i to Mushi Production tworzyło pierwsze filmy animowane, znaczy tworzyło filmy animowane, jego pierwszym było Aru Mahikado no Monogatari w 62 roku i w 63 Tetsuwan Atomu właśnie. Istniało do 72 roku to Mushi Production, ponieważ to oczywiście zakończyło działalność na skutek problemów finansowych. Ale 4 lata później założył nowe studio Tezuka Productions, a w 77 istniejące do dziś Mushi Productions. Nagrody, jakie otrzymał Osamu Tezuka. W 89 został pośmiertnie uhonorowany Orderem Świętego Skarbu trzeciej klasy, przyznawanym za wybitny wkład w rozwój Japonii. Trzykrotnie, bo w 64, 67 i 88 zdobył nagrodę imienia Ofuji Noburo w konkursie Mainichi Eiga Concours za Arumahikado no Monogatari, Tenrakai no E oraz Mori no Densetsu. W 96 pośmiertnie podczas Mainichi Eiga Concours za Blackjack zdobył główną nagrodę w kategorii najlepszy film animowany. A w 84 otrzymał nagrodę główną na Festiwalu Filmów Animowanych w Zagrzebiu za Jumping. W 94 w Takarazuce otwarte zostało Muzeum Mangi Osamu Tezuki. No i jego imieniem zostały ustanowione dwie nagrody. W 71 nagroda Tezuki wydawnictwa Shueisha oraz w 97 nagroda kulturalna imienia Osamu Tezuki tygodnika Asahi Shimbun. Czyli jak słyszycie, od jego nazwiska są dwie nagrody w Japonii, w tym jedna chyba najważniejsza, tak na dobrą sprawę. On był pionierem, który kształtował japoński komiks i filmy animowane, tak zwane anime. I to powinniście wiedzieć, to jest zabawne, ponieważ on tworzył filmy, znaczy on tworzył mangi w latach 50., latach 40.
A pierwsze anime w latach 60. I tak na dobrą sprawę później wszyscy się inspirowali jego pracą. Do tego stopnia, że śmiało mogę powiedzieć, że gdyby nie Osamu Tezuka, nie byłoby mangi, nie byłoby japońskiego komiksu. Właśnie dzięki Osamu Tezuka mamy te charakterystyczne wielkie oczy w japońskich dziełach. Dzięki Osamu Tezuka był Ghost in the Shell, powstała Akira, a bez tego nie powstałoby na przykład Matrixa. I Astro Boy. Astro Boy w 52 roku został wydany, czyli Atom Żelaznoręki, albo inaczej Tetsuwan Atomu, Mighty Atom, Iron Arm Atom, różne ma nazwy. W 63 powstał serial animowany. Jak sam autor stwierdził, jemu na początku sprawiał radość rysowanie tego komiksu, natomiast później to było po prostu rzut na taśmę. I już nie sprawiało mu to radości. No i dochodzimy do pana Naoki Arasawa, jeden z najbardziej znanych mangaków. On urodził się w 60 roku ubiegłego wieku, w 81 zadebiutował komiksem Return, a sławę przyniosła mu seria Yawara. Obecnie Pluto. No o tym Pluto chciałbym coś powiedzieć. Otóż on wziął Astro Boya, on wziął Atoma, cały ten świat wykreowany przez Osamu Tezukę i opowiedział historię. No i tutaj jest też, Japończycy jarają się tego typu historiami, ponieważ dla nich to jest taka opowieść żelaznego Pinokia. Pinokio autorstwa Carla Colliniego w odcinkach 1881-1883 był wydawany. I Japończycy się tym jarają. Japończycy uwielbiają roboty, wychodzi na to. Nie byłem nigdy w Japonii, nie potrafię udokumentować tego, aczkolwiek patrząc na te tytuły, na rzeczy, które dochodzą do nas z Japonii, czym oni się szczycą, to jednak to są roboty. I to jest w ten sposób, że Pluto, ja rozumiem, jaki jest fenomen tej serii. On jest klasykiem w Japonii, u nas niestety jest tylko ciekawostką. To jest na tej zasadzie, że jeśli wy jesteście fanami mangi, to jest to dla was lektura obowiązkowa. Natomiast dla innych odbiorców komiksu, no będzie to po prostu ciekawostka jedna z wielu, która nie odkryje tak naprawdę tajemnic wszechświata. Pluto, o co tutaj chodzi? Tytułowy Pluto to jest morderca robotów i mamy parę zaawansowanych robotów w przyszłości na świecie, ponieważ w piątym, szóstym tomie dowiadujemy się, jak to wszystko było naprawdę. Było sobie trzech profesorów, Hoffman, który wymyślił Zeronium, Tenma, który wymyślił sztuczną inteligencję i Newton Howard, który wymyślił energię fotonową. I każdy z nich wykombinował parę swoich robotów. One niestety miały wpływ w czasie pewnej wojny.
na wynik tej wojny. No i nie chcę tutaj spoilerować, toczy się śledztwo. Jest sobie agent Interpolu Gesicht, jak sama nazwa wskazuje, on jest niemieckim robotem i on ma tak naprawdę dwa orzechy do zgryzienia. Pierwszy to jest między innymi właśnie praca nad tym całym robotem, no dobra, nie wiadomo czym, nie wiadomo kim, co niszczy najważniejsze, największe roboty na świecie. Te roboty co tom giną po kolei, nic nie może zatrzymać tej destrukcyjnej siły. A w tym czasie jest sobie pan Adolf Haas, który należy do grupy religijnej, która nienawidzi robotów i ten Adolf Haas miał brata. Miał, ponieważ Gesicht tego brata mu kiedyś zabił. Tutaj pojawiają się dylematy na temat sztucznej inteligencji. Czy można stworzyć idealną sztuczną inteligencję? Czy roboty mogą zabijać? No oczywiście nie, ponieważ są tak zaprogramowane. Dla was, Polaków, tego typu rozkminy mogą wydać się zabawne. Dla Japończyków, no już mniej zabawne, bardziej doszukują się w tym pewnych swoich właśnie ciekawostek. To jest inna kultura japońska, my jesteśmy Polską, więc nie zdziwmy się, że po prostu tematyka uczuć robotów, życie i śmierć robotów, ponieważ tutaj mamy świat, gdzie to roboty zakładają rodziny, żenią się, wychodzą za mąż, mają takie prawa jak ludzie. Pracują, żyją wśród nas. Coś zupełnie innego, coś, co nam się wydaje zabawne. Tak, znaczy ja to uczulam cały czas po prostu dlatego, ponieważ widziałem, jaka jest reakcja niektórych odbiorców na tematykę, którą porusza Pluto. Na tej zasadzie. No i Gesicht, teraz jeszcze jest kolejny poboczny wątek. Okazuje się, że miał kasowaną pamięć. I on rzeczywiście tego brata Adolfa Haasa kiedyś tam zabił. Dlaczego? Przeczytajcie sami. Nie chcę spoilerować. Ginie robot po robocie. Na końcu zostaje sam Gesicht. No i w tomie szóstym mamy konfrontację. Jak ta konfrontacja się zakończy? Tego nie chcę oczywiście za wszelką cenę zdradzać. Co mogę powiedzieć? Bo podkreślałem to, że ta tematyka nie będzie poruszała naszych serc. Przynajmniej tak mi się wydaje. Natomiast warto zwrócić uwagę, trzeba zwrócić uwagę, że to jest cholernie dobrze opowiedziana historia. To są takie błahostki, które są tak świetnie opowiedziane, narracja i animacja jest tak perfekcyjna, że nawet najdrobniejsze szczegóły mogą wywołać palpitację serca, że czujemy ten dreszczyk w sytuacjach, kiedy tak naprawdę ktoś inny tego dreszczyku nie potrafiłby wydobyć. Tutaj naprawdę muszę powiedzieć, że Naoki Urasawa umie robić komiksy. Umie opowiadać komiksem, umie operować tym medium. To tej serii trzeba przyznać. Jest to naprawdę wzorowo przygotowana, przyzwoita seria, którą, jak wspomniałem, dla Japończyków to jest klasyk, dla nas to będzie Tylko ciekawostka. Podsumowanie. Dzisiaj omówiona była Armada, tom 14 z wydawnictwa JPF oraz seria Pluto z wydawnictwa Hanami. Żegna się z wami Filip Bąk, Bartosz Synowiec. Przypominam, żeby wejść na stronę polcon2012.pl, ponieważ za tydzień mamy Polcon. Również przypominam, żeby polubić Prosto z Kadru na Facebooku i zaskrubować kanał Prosto z Kadru na YouTubie. Do usłyszenia za tydzień. Hej, hej, pa, pa.
Bada boom. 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 Bada boom.